Bo już mnie gonią, że mam wsiadać, a pogoda okropna. Pada. I tutaj macie dokładny cennik w San Augustin. I ja jadę, camioneta to nazywają. I tym razem pełnym autem, a myślałam, że pojadę na pace. <laughs> Bo pada i oni jak na pakę to dają na dach. Ale nie taksówką. Nazwa miejscowości jest prześmieszna moim zdaniem. A już mnie gonią, że mam wsiadać. Ale tam mało osób jest. I oni jeżdżą co dziesięć minut, tak mi powiedzieli. Tu na aucie pisze Pitalito. I z Pitalito będę ciosać na Mocoa, a potem granica. Mam cały tył dla siebie i za ten przejazd płacę dziesięć tysięcy. Godzinka się jedzie, a to niedużo kilometrów. I mam nadzieję, że złapię następny autobus i nie żałuję, że się przeniosłam do miasta, bo musiałam w tym deszczu dzisiaj tam który kilometra ciosać. Ja nie mam nic przeciwko łażeniu, ale nie lubię hosteli, które są sztucznie wypromowane. A Nelly do takowych należy, jak Loma w Gringomice. Równo godzinę potrzeba, by dojechać do Pitalito. A zakupiłam bilet w Coomotorze. trzydzieści pięć tysięcy kosztowało mnie to. Tak wygląda bilet za pół godziny. Mam przejazd, a w necie pisało, że czterdzieści pięć kosztuje. Te ceny nie zawsze pasują.
Ciekawą flotę ma ten Coomotor. Nawet jeszcze nie googlowałam, czy to tutejszy przewoźnik, czy jakiś obcy, ale widzę, że i nawet przesyłki mają i biorą. Ludzie pytali się mnie, co to są za słodycze, a to są takie hmm, pianki, coś a la pianka, bardzo słodkie, w cukrze, pudrze zrobione i to wszędzie można kupić. Oni to uwielbiają wprost. Poczekalnia Pitalito i każdy przewoźnik ma swoją poczekalnię. Tu ma Coomotor, dalej ma La Bojana. I oni nawołują, jaki autobus jedzie. Spoko to wygląda, ale w środku jest plastik, bo wczoraj na targu oglądałam i to jest ten cuks, który zakupiłam. Trzeci świat. Będę pokazywać, bo nie lubię, jak ludzie krytykują. To nie znaczy, że nie leżą śmieci, ale tutaj też sortują i w San Augustin moja właścicielka sortowała. I to tak poważnie, bo plastik osobno, odpady biodegradowalne osobno i papier. Pokażę, kto się angażuje w tą cudną inicjatywę o różowych kolorach. Ta organizacja. Poznajecie te gwiazdki? Ha. Macki ośmiornicy eurokołchozy sięgają za Atlantyk. Mają stację ładowania. Przystanek wygląda bardzo schludnie i porządnie. Jak na taką małą mieścinę. A Pitalito jest dość duże. Się nie spodziewałam. <laughs> Na dole śpi pies. No bezdomnych psów jest w Kolumbii bardzo dużo.
Wykluło mi się znowu. I autobus taki jak poprzedni. Monitorki, ładowanie. Nie wiem, co robić, bo spotkałam Francuza i mnie przestrzega przed tym przejazdem, że nie mam jechać przez Pasto, bo sam chciał i zrezygnował, że takie niebezpieczne. Już któraś osoba z rzędu. A ja na ta Nueva Loja nie chcę, bo tam jest strasznie drogo. Ale to już druga osoba mówi, żeby tam jechać. Hmm. Ciekawe, czy można przekroczyć granicę w jeden dzień i nie zostawać. Bo ta Nueva Loja droga jest tam poniżej dwudziestu dolców, nie znalazłam nic. Jest tylko parę hoteli. No i mówi, że Ekwador jest taki drogi. Znaczy, ja byłam wiek temu. Jest droższy, on jest gdzieś na poziomie Polski cenowo. I chwalił bardzo Peru, bo on był trzy miesiące w Peru. Teraz wyjechał tu do Kolumbii. Gadam, że straszą i niebezpiecznie, ale nie mówię czemu. Chodzi o to, że tam jest jednopasmowa droga i bardzo stromo i zlatują auta do przepaści. I dlatego. I on mówi, że to jest droga śmierci. Hmm, nie wiem. Hm. No i z granicą jest też i problem, bo ona nie jest zawsze otwarta. Ja bym chciała wrócić do Kolumbii i jechać jedną i potem z powrotem. A tak myślę, czy nie uderzyć na tą Nueve Loja i zawrócić w ten sam dzień. Taki myk zrobię. Albo zawrócić zaraz z granicy. Taki visa run. Nie wiem, czy to przejdzie. Normalnie w tych krajach powinno przejść. Ogólnie plan miałam taki, żeby jechać do Pasto i uderzać na Ibary i w Ibarze zostać co najmniej dwa tygodnie. I potem pomyśleć, czy nie zjechać na dół do Peru, ale kurczę, tam się na tą Nueve Loja nie uśmiecha. A następne, takie większe, że mogłabym zostać, to jest Quito. Hmm.
A Quito to Quito. Hm. Byłam w Quito, także. I potem całą tą Ekwador przejechać. Wow, to jest kawał. I po drodze też nie widzę, żeby było super. Po Peru googluję, czy nie uderzy na to Peru, ale jakoś tak. Ja nie mam sentymentu do Peru, bo byłam w Peru. I wtedy było bardzo turystyczne, mi się nie podobało.
Hola, por favor.
Jak już to wolałam Boliwię, a nie Peru.
Soy
Ale Francuz bardzo chwalił Peru.
Isla.
No jedzeniowo na pewno jest lepsze niż Kolumbia i Ekwador.
Son diez Isla.
Chociaż już Ekwador myślę, że jest lepszy niż Kolumbia.
Hágame un favor y me Elena de la Venezolana y
Tańszy jest w Kolumbii, ale jakościowo myślę, że, że lepsze jest w Ekwadorze i Peru.
y Marina de Dominicana y la
No Peru na pewno lepsze. Postój spod znaku pstrąga. A z tyłu jest potok, strumyk i ogólnie jakaś taka przepompownia. Hmm. Takie coś na tym zajeździe mają. To zdaje się jest doprowadzona woda w ten sposób. A dziwne, że to tutaj tak się przelewa. Samochód normalnie parkują. A pierwszy raz widzę, żeby coś takiego mieli na postoju. Jakąś taką przepompownię. Niedobrze mi, ja zamówiłam sobie taką małą zupkę. A to jest taki smażony banan. Pycha. Wygląda jak jajko, ale banan. Z solą. Pyszne. Zobaczę, czy zupa dobra.
A zupka zawiera rybę. Pycha. Ale Francuz mnie przestrzegał, że niezbyt dobre są tutaj ryby w Kolumbii, nie mam jeść. Hmm. Trudno, ryzykuję. Zaraz lepiej na żołądku. Zupka wyszła super. A głowę dostał piesek. Bo tutaj e, dwaj tacy malcy wleką takiego małego szczeniaka. Jak się cieszy, jak mu smakowała. Także i dobry uczynek. Piękna, powietrzna roślinka olbrzymich rozmiarów rośnie na tym zboczu. Witam z Mocoa. Troszkę inaczej sobie to wyobrażałam. No nic, zapylam półtorej kilometra. Soczek tu mają. Gość mi wizytówkę dał hostelu. Dziwnie tu. Albo ja mam jakieś takie dziwne wrażenie. Zobaczymy, co tu będzie, ale ja tak czy siak na dwa dni, bo jutro do Pasto. W ogóle ludzie inaczej wyglądają. To jest naprawdę dziwne. Mam nadzieję, że mnie deszcz nie chwyci, bo chmury tak stoją. Ups, pardon. Pardon. Um, muszę spojrzeć na mapę gdzieś. Tak wygląda pieczywo. Ono jest wszystko takie słodkie i napompowane. Chociaż ładnie pachnie. Mam swoje. <laughs> Te dwa dni przeżyję. Oj, ale śmierdzące kakao. W środku dżungli Unia Europejska, jej macki.